Anakin! I have the high ground! You underestimate my power! Don't try it!
Siema, dzisiaj chciałbym omówić E dwadzieścia pięć, który jest kurwa O P. Nie żartuję, na co dzień unikam nazywania czołgów w ten sposób, ale w tym przypadku to określenie pasuje w stu procentach. Jeżeli kiedykolwiek pomyślicie, że Progetto ósemkowe jest przesadzone albo V Z, to znaczy, że kurwa nie graliście E dwadzieścia pięć. Zacznijmy od działa. Kurwa nie wiem, jak mam je opisać. Reload lekko ponad dwie sekundy i zajebista alfa wynosząca aż sto trzydzieści pięć damage'a na strzał.
O kurwa!
Do tego zajebista celność i czas skupiania. Nawet słaba penetracja nie jest aż tak odczuwalna, bo przecież grasz na goldzie, bo cię stać.
Bogactwo część główna, skurwysyny! To jest mój budzik!
Ty jest cztery, to jest wielkie gówno i e, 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 bane, że.
Tak więc jak już po samym dziale widzicie, E dwadzieścia pięć jest w kurwę mocne. Przejdźmy więc do jedynej wady tego rozkurwiacza, czyli pancerza. Niestety łyka on pociski tak jak World Trade Center samoloty. Czas na mobilność, która jest dobra. Na pewno można powiedzieć, że E dwadzieścia pięć jest szybki. Można też powiedzieć, że jest szybki. E dwadzieścia pięć jest bardzo mobilny. No na pewno jest szybki. Jest też szybki.
Dobrze biega, dobrze biega. Szybko, jak on szybko biega, biega bardzo dobrze. Naprawdę ciężko sobie wyobrazić obrońcę, który biega lepiej, niezłe podanie. Szybki jest, jest szybki, bardzo szybki.
Jeżeli chodzi o kamo, to powiem tak. Pewnie już słyszeliście o takiej mechanice, że jak strzelasz przez przezroczysty krzak, to tracisz kamuflaż, a jak przez Debil Busha, to nie. Zapomnij o tym, co słyszałeś.
To pustostan.
I zapomnij o tym, co widziałeś, co słyszałeś, co przeżyłeś i
To gówno jest niewidzialne. Po prostu jest niewidzialne na siódemkach, mało co może cię podświetlić, dlatego też nie musisz aż tak pilnować się z krzakami. Przeciwnicy natomiast mają przejebane po prostu.
Co jest? Włam na komputer jakiś. Ej! A nie, zalałem klawiaturę, kurwa! Co się dzieje? Nie!
Wybór wyposażenia nie jest zbyt trudny. Przede wszystkim daj dosyłacz, żeby Blitzkrieg był jeszcze szybszy. Do tego wentylacja, wiadomo dlaczego. A na trzeci slot optykę. Zaraz zaczniesz płakać pewnie, że kurwa optyka to na lajty jest dobra, ale weź kurwa.
Zamknij się i słuchaj, bo teraz porozmawiamy o faktach.
E dwadzieścia pięć może dzięki temu samo sobie świecić.
Jeżeli chodzi o załogę, to
Uchodźcę pierdolonego i
aryjską załogę zacznij szkolić w braterstwie partii. Następnie maskowanie czołgów przed Francją. Żarówka świecąca chwałą Rzeszy i te inne gówna, co poprawiają celność. Podsumowując, nic dziwnego, że wyjebali go ze sprzedaży.
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
Nie wiem, kto wpadł na pomysł stworzenia tak pojebanego pojazdu, który potrafi samemu spotować i strzelać, pozostając przy tym niewidzialnym. Jeżeli nie kupiłeś go, jak był za stówę, bo wszystko wydałeś na paczki, to możesz teraz tylko płakać. Oceniam ten pojazd na jakieś jedenaście na dziesięć, bo jego zajebistość wyjebało poza skalę. Aż boję się pomyśleć, jaką rzeź robił pięć lat temu, skoro nawet dzisiaj w dobie wydawania zajebistych premek na lewo i prawo jest najlepszą siódemką w grze, a nawet jest lepsze od sporej części ósemek.